Dzień dobry. Słuchajcie, e, poznajcie Tomka. Tomek, przepraszam, że od razu pokazuję na twoim zapleczu. Tam tak naprawdę jest, był czysto i elegancko. Przepraszam, że pokazuję na zapleczu, ale przechodzimy do konkretów. Tomek, e, napi- ty na live'ie napisałeś, czy na live'ie napisałeś, czy, czy interesuje mnie jeden taki dziwny sprzęt?
Na live'ie.
Więc się szybko zgadaliśmy, wysłał maila. E, następnego dnia wpadłem do niego, żeby to zobaczyć i no i zobaczyłem. W międzyczasie sprawdźmy, ile może kosztować na przykład ubezpieczenie dla Mazdy dwa jeden trzy w benzynie, dwa tysiące dziewiąty rok. Najtańsza opcja według Mubi to pięćset dziewięć złotych. Jeśli skorzystacie z linku pod spodem, dostaniecie sto pięćdziesiąt złotych zwrotu. W rzeczywistości wynosi was to trzysta pięćdziesiąt dziewięć złotych. Jeśli zdecydujecie się na zakup tego ubezpieczenia, każdy z was jeszcze dostanie taki swój własny indywidualny link, z którego jeśli ktokolwiek inny kupi, dodatkowa kasa wróci na wasze konto. W rzeczywistości można tak uzbierać nawet kilka stówek. Ale to jest dziwne. Znaczy, niby normalne, ale jednak nienormalne, nie?
No nienormalne, bo Polonez z czerwonymi tablicami rejestracyjnymi.
Patrzcie. Jazda próbna. To jest tablica rejestracji, to jest coś, co upoważniało jeździć samochodami, które były na przykład prototypami, samochodami badawczymi, samochodami na przykład bez atestu drogowego. Były to tablice rejestracyjne, które były dla instytucji państwowych testujących czy budujących samochody, prawda?
Tak, zgadza się.
Otworzysz klapę?
Samochody, które jeździły sporadycznie po ulicach naszych.
To albo testowo. Pamiętasz, w, na Politechnice był taki Polonez na przykład na tych dwóch osiach z tyłu.
Testowo. Tak.
On też miał czerwone tablice. Prototyp Honkera, który też miał czerwone tablice.
Tak było.
Jakby te wszystkie prototypy. Analog chyba też jeździł czasami na czerwonych tablicach. Czy już nie?
Tego to nie chyba nie.
Właśnie już nie pamiętam.
Też nie pamiętam, czy jeździł, czy nie.
No i zobaczcie. To jest tablica, która jest repliką. Ta jest oryginalna z osiemdziesiątych lat. Ta jest oryginalna z osiemdziesiątych lat i to jest ta tablica rejestracyjna. Ty zrobiłeś, rozumiem, kopię, żeby było ładne.
Kopię, bo tak, no bo jak widać ta już w stanie mocnego zniszczenia była.
Ale jest świetna. Jest świetna.
Dlatego ją zachowałem. Przednia niestety się już nie zachowała, tylko tylna i ten napis jazda próbna jest zachowany.
I e, zobaczcie, są iosy. Jest świetne, ale poza tym jest, uważam, w bardzo przyzwoitym stanie, prawda?
W tym stanie, tak.
Zwróćcie uwagę, że ten, to jest samochód, który teraz stoi na zewnątrz. Ile u ciebie stoi na zewnątrz?
Półtora roku. Półtora roku.
Okej, to stoi e, ponad rok, ale zwróćcie uwagę, że e, i te zderzaki są ok. I on jest cały dosyć zdrowy. E, w środku wygląda mniej więcej tak. Faktycznie jest tu parę rzeczy takich jak chociażby mm, rdza na błotniku i tak dalej, i tak dalej.
Rdza na błotniku.
To jest przepiękny widok.
Lub stojąca woda.
A, bo zapomniałem wam powiedzieć jeszcze na początku, zanim będziemy dalej opowiadać o tym samochodzie. Szukamy na niego trochę pomysłu. E, zabieram go od Tomka e, i szukamy na niego pomysłu, więc e, napiszcie, co, co o nim myślicie. Ja uważam, e, i Tomek też, że to jest taki samochód, którego nie powinno się zmarnować. Że powinien mieć jakąś dalszą historię, bo jest samochodem badawczym.
Tak.
Ale do końca też nie wiemy, jakiego, jakiego typu był samochodem badawczym. Czy był samochodem treningowym dla nich, czy jednak badali jakąś technologię.
No nie wiadomo, bo...
Aha, i zapomniałem wam powiedzieć. Wojskowa Akademia Techniczna.
Tak.
Tak?
Stamtąd był kupiony, tak.
Osiem, nie, sześć, sześć lat temu.
W dwa tysiące piętnastym roku.
Sześć lat temu w dwa, z Wojskowej Akademii Technicznej, więc jeżeli ktokolwiek, szukamy informacji, jeżeli ktokolwiek będzie wiedział coś na temat tego Poloneza pochodzącego z Wojskowej Akademii Technicznej, to dajcie znać, mega chętnie em, dowiemy się e, jego historii.
W Warszawie.
Czy to się nagrywa z tego wszystkiego? Mam nadzieję, bo tutaj mi coś... Czekaj. Tak, nagrywa się. Uff, całe szczęście. <laughs> Przepraszam. Dobra, otwieramy machę. To jest jego oryginalny lakier, prawda? Ten czerwony.
Czerwony tak, oryginalny, ale wiem, że był, przód był raz malowany.
Okej. Eee, tu jest wszystko tysiąc pięćset, teoretycznie wszystko się zgadza, poza jakimiś takimi elementami, które się pojawiają na nim.
Dodatkowymi nie wiadomo od czego.
I teraz, wiesz co, no ale właśnie dlatego musimy to, dlatego was musimy poprosić o pomoc, słuchajcie, żebyście pomogli nam ustalić, co to był za samochód. Bo mm, absolutnie na wiemy na pewno, że warto go uratować i ma takich szereg dziwnych rozwiązań technologicznych, które chcielibyśmy poznać. Ma na przykład, mm, nie wiem, czy to możemy pokazać, ale według mnie możemy, bo to jest kawał historii tego samochodu.
Możemy.
Tabliczka znamionowa, która jest taka. Widzicie coś na tej tabliczce? Nie. Ja też nie. On też nie. <laughs> Bo tam nic nie ma na tej tabliczce znamionowej, więc dlatego najprawdopodobniej on też...
Jedynie co tylko numery nadwozia są widoczne.
Są numery nadwozia. W ogóle e, S U P B zero jeden. Okej.
I wiem chyba, że są niepełne, bo w Polonezach były dłuższe numery.
A ty nie uważasz, że on jest też dziwny, ten numer nadwozia?
Jest.
To jest osiemdziesiąty ósmy rok.
Rok.
Eee...
Tak zwane akwarium.
Tak, to jest akwarium. Kurde, dobra. I dlatego właśnie prosimy was bardzo o pomoc w celu ustalenia. Może ktoś z was w Wojskowej Akademii Technicznej w latach osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych miał do czynienia z tym samochodem, tym bardziej, że był jeszcze w okresie dwutysięcznym. E...
Roku w hali stał.
Widać, że stał w hali. Widać, że stał w hali, bo zobaczcie, że jak popatrzycie na te wszystkie elementy, to wszystko widać, że ten samochód był cały czas gdzieś przetrzymywany.
Kurde, on ma, wiesz co, im dłużej mu się przyglądam, to on ma parę jakichś takich dziwnych rozwiązań.
Ma.
Eee,
Lusterka inne, jedno takie, jedno takie.
no właśnie.
Zagłówki inne ma.
No właśnie.
Bardzo dziwne też.
No właśnie, no właśnie, no właśnie, no właśnie. Bo jak spojrzałem na to lusterko, które jest z prawej strony, to też tak mówię, kurde, to, to, to nie do końca, nie do końca coś jest z tym. Skrzynia jest piątka. Czy czwórka? Czwórka. Tak. Skrzynia jest czwórka. Ma na, ma na liczniku pięćdziesiąt tysięcy, najprawdopodobniej raz się obrócił. Albo i nie.
Nie, bo jeszcze folię masz tam.
A tu jest folia. Ale wiesz, patrząc po tych pedałach potem, to on może mieć naprawdę pięćdziesiąt tysięcy kilometrów przejechane.
Mhm.
Po tych boczkach, wiesz, po tym. Oczywiście wisząca podsufitka. Słuchajcie, mam mnóstwo, żeby była jasność, mam mnóstwo wad. Eee, bo jest z wad. <laughs> Nie czuję, że, nie czuję, że rymuję. Ale uważam, że to jest moment, w którym pokazujemy wam zajawkę, kiedy e, dogadałem się z Tomkiem, że zabieram ten samochód.
Nawet opony ma oryginalne. Tamtych lat.
Ty, naprawdę. sto mil.
Olsztyn.
D sto dwadzieścia cztery. Powiedz mi, on jeździł?
Jeździł.
Odpalałeś go? Przyjeżdżałeś nim?
No z Watu nim przejechaliśmy.
No co ty? Jechaliście na tych tablicach rejestracyjnych?
Tak.
Nikt się nie czepiał?
Nie. Ja go później od kolegi zabierałem, to też jechałem na tych tab- tablicach czerwonych.
No dobra, my chyba prześlemy po niego lawetę, bo wydaje mi się, że raczej, raczej, raczej warto na tym.
No raczej
Wiesz co, i patrzę na te... Jest orzełek, ale już z koroną, czyli jest po dziewięćdziesiątym roku. Jeśli widzisz, patrzę po tych szczegółach, on nawet zabezpieczany był.
tak. Tego tak się dobrze zachował.
Zobacz, tu jest, bo dostał wilgoci, ale on jest tutaj też zdrowy. Tutaj też jest zabezpieczony, widzisz? Tak. Zalany cały jakimś fluidem, fluidolem.
Mhm. Fluidem. No widać, że tu
Tak.
zabezpieczony był.
Dobra, słuchajcie. Sytuacja wygląda tak. Musicie nam trochę pomóc, bo musicie e, podpowiedzieć nam, my zaczniemy zgłębiać tą historię. E, jeżeli wy będziecie mieli jakąś historię związaną z Polonezem z Wojskowej Akademii Technicznej, czyli Polonezem z W A T u, z wieloma wadami, ale e, piękną historią, e, którą mam nadzieję, że również dzięki wam poznamy. I w ogóle, jeżeli też będziecie mieli pomysł na ten samochód, to, to też dajcie znać, bo Ja zabieram od Tomka ten samochód, e, właśnie go kupiłem, ale teraz zastanawiamy się, co dalej z nim zrobić. Jaki będzie kolejny etap, jaki będzie kolejny level. Wiem, że, że, że powinien zostać uratowany i powinien z powrotem jeździć i pokazywać, o co chodzi, ale sami do końca nie wiemy, czym jest ten Polonez.
Nie wiem.
Nie wiemy. Więc e, podpowiedzcie, uczestniczcie i napiszcie, co, co myślicie, a jeżeli nie, to udostępnijcie kino, bo może ktoś z waszych znajomych widział i zna tego Poloneza, o co w nim chodzi.
No chyba tak.
A ja za dwa dni go stąd zabieram. <laughs> Super. Dzięki.
Dzięki.
Jest ten moment, kiedy mówimy, sprawdzam, klemy nie są przykręcone, ten akumulator jest totalnym śmieciem. Patrzcie, tutaj ten piękny klimacik, który jest, ta pajęczyna, która jest wokół tego. Mm. Pach.
Tak na ziemi.
E, plus tej.
Trochę większy.
No ale to wiesz, do samego odpału.
Powinien zareagować, chyba że będzie jakiś tam rozładowany. O!
Ja! Z tą wodą zapaliło się! No dobra, je... Ty, to już jak jest, to może go odpalimy.
No, próbujemy.
Ssanie? Po, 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 poczekaj.
To nie jest.
Eee, podpompuję paliwo.
Światło włączę.
Pompowanie ręczne, mistrzostwo świata.
Tak.
Unitra tutaj będzie nam dostarczała prąd. Nie wiem, czy widzicie. No zło, jeżeli chodzi o olej, ale myślę, że to do takiego krótkiego odpału.
Do oleju.
No zło, olej jest na tym. Dobra, spróbuj.
Dobra. Akumulator.
Akumulator, nie masz drugiego, trzeciego.
Eee.
Wiesz co, ale paliwa też nie ma. Wiesz, nie, nie pobiera paliwa, jest pusty filterek.
Nie, nie ten.
Kompletnie.
Pali, paliwo ma.
No to może pompka padła, wiesz? Jak stał tyle czasu.
Może być. Może być.
Dobra, słuchajcie, nie ma co. Jest, faktycznie olej jest bardzo zły. E...
Lepiej chyba na spokojnie go odpalić niż, e, niż na ura.
Też tak mi się wydaje. Ale kręci.
Ale kręci i próbowaliśmy. <laughs> I zapaliło się światełko i ożyło.
Tak. Tak, światła się.
Kurde. Znowu niesamowita, piękna historia. Jakie to jest wspaniałe.
Chłodnica.
Na płynie był?
Nie, pusta.
Pusta. Uf. Ale pusta dlatego, bo się rozsadziło?
Eee, wyciek płyn, tak. Ale chłodnica i mamy do niego drugą.
To dobrze.